Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto trzy bit bez pieczenia. Potrzebować będziemy pół litra mleka. <clears throat> Odlałam sobie pół szklanki i w tym mleku rozprowadzimy budyń. Pół kostki masła wrzucimy do gotującego się mleka i ja tutaj mam trzy łyżki cukru. Jeżeli lubimy słodsze, zwiększamy. Jeżeli lubimy mniej słodkie, należy cukier ograniczyć do łyżki lub można wcale nie dać, bo to ciasto jest takie wyjątkowo słodkie. Budyń rozprowadzamy i będziemy gotować tak trzy minuty. Formę dwadzieścia na dwadzieścia mam wyłożone herbatnikami i tutaj mam szklankę masy krówkowej. Masę krówkową sobie podgrzałam, wówczas się lepiej rozprowadza. I teraz budyń mamy rozmieszany i teraz posmarujemy herbatniki masą krówkową. Całą powierzchnię posmarujemy. Ciasto musimy robić etapami, ponieważ na wierzch przyjdzie bita śmietana, a budyń musimy ostudzić. Więc teraz herbatniki zalewamy masą krówkową, układamy następną warstwę herbatników i na to damy ugotowany budyń. Tak, i już mamy przygotowane, a teraz tutaj budyń z masłem i cukrem ugotujemy, bo jeżeli mamy, zdarza się, że są budynie słodkie, wówczas nie dajemy cukru, ale ja mam budyń bez cukru. I teraz ugotujemy budyń i wyłożymy na wcześniej przygotowane ciasteczka. Tak, już zaczyna mi się budyń gotować. Tak, budyń mam ugotowany. To teraz wykładamy na herbatniki. Również musimy rozprowadzić po całej powierzchni. Tak. I pozostawiamy ciasto do ostudzenia.
Budyń już mamy stężały i teraz będziemy ubijać śmietanę. Mam czterysta mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, dwie łyżki cukru pudru. O ile lubimy słodkie ciasta, zwiększamy cukier i płaskie trzy łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewamy tak dwoma łyżkami wrzącej wody i należy rozmieszać do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę ubijemy z cukrem na sztywno i dolejemy płynną żelatynę. Całkowicie żelatyna musi być rozpuszczona. Śmietanę ubijamy na sztywno. Śmietanę już mam ubitą, dolewam płynną żelatynę, cały czas ubijając. I teraz śmietanę wyłożymy na budyń. I wyrównamy, a wierzch naszego ciasta posypiemy startą czekoladą. Ciasto należy, wierzch śmietany wyrównujemy i posypiemy startą czekoladą. I ciasto trzy bit powędruje do lodówki. Tak. I ścieramy czekoladę. Ja mam czekoladę, ja mam taką maszynkę do tarcia i ja czekoladę ścieram deserową. Ale jeżeli nie lubimy deserowej, to możemy zetrzeć czekoladę mleczną.
I tak przygotowane ciasto trzy bit wędruje do lodówki na cztery godziny, a najlepiej na całą noc. Ciasto trzy bit. I tak oto wygląda ciasto trzy bit. Ukroimy. O, chyba jest. No, tak. Może pokażemy tak po troszeczkę. I tak oto wygląda ciasto trzy bit.